Witam, jestem darak333, a dzisiaj wam pokażę nową modyfikację. Nie wiem, jak ona dokładnie się nazywa, jak się ją wymawia, ale to chyba jest shelf, to znaczy półki. Potrzebne nam będzie do tego ModLoader i shelf, półki. Dobrze. Ten mod jest naprawdę fajny, można postawić na nim różne eksponaty. Przejdę właśnie teraz do instalacji. Żeby takiego moda zainstalować, trzeba jak zwykle wchodzić w uruchom, procent appdata procent, kropka minecraft, bin, minecraft, jar, otwórz za pomocą WinRara. No i okej, teraz otwieramy modloadera i przerzucamy go do Minecrafta jar. Właśnie go przerzuciłem. Teraz otwieramy nasze półki shelf. Przenosimy. Ok. I nasz mod właśnie został zainstalowany. Bardzo dziecinnie proste to jest. Teraz przejdę do Minecrafta i zaprezentuję tego moda, o co w nim chodzi i jak on się prezentuje. Ok, już jestem. Jestem właśnie w Minecrafcie. Wejdę na mój świat mody. I właśnie, będę robić serię z Minecraftem. Nie wiem, jak jeszcze ją nazwę, ale chyba ją nazwę Minecraft, przygody z Minecraft, czy jakoś tak, czy kwadratowe, coś tam, coś tam. Dobra, pomyślcie jeszcze. I właśnie tu będę na tym świecie grał. Już sobie przygotowałem mini ten domek taki. I właśnie, przejdźmy do zaprezentowania moda. Mod można, znaczy te półki można zrobić, zaraz sobie zrobię dzień, można zrobić na 4 chyba sposoby, tak. Można to zrobić z desek, z obsydianu, z kamienia. Za chwilę, deski, kamień, obsydian, gdzie on jest? Okej, jest obsydian. O, tutaj właśnie mamy i z cegieł właśnie. Dobra, są cegły. Okej. Żeby takie coś zrobić, musimy mieć crafting table. Postawmy go sobie. I teraz, żeby zrobić taką półkę, na przykład drewnianą, pierwsze drewnianą, musimy ułożyć to w taki sposób. I mamy naszą półkę. Żeby zrobić półkę z kamienia, tak samo kamień, obsydian, też tak samo robimy. Tak, tutaj teraz to. Ok, mamy swoje półki.
I teraz na tej półce możemy postawić swoje wszystkie rzeczy. Eksponaty, klocki, miecze, rudy jakieś czy coś tam. Dobra, postawmy swoje wszystkie półki. Ok, mamy półki. Klikamy na nią prawym przyciskiem i teraz otworzy nam się właśnie ta półka. I teraz możemy wsadzić na niej co tylko chcemy. Na przykład ja sobie siekierę wsadzę, kamień, lampy. I właśnie, i teraz zamykamy to, escape. I mamy taki piękny eksponat. Jest bardzo ładny. I tak właśnie da się na każdej półce. O, na przykład teraz. Możecie jak chcecie to ułożyć. O. O, i tak. No i to chyba wszystko z tego moda. Zapraszam na mój kanał. Subskrybujcie mnie i komentujcie. A ja się z wami żegnam. Narka, cześć.